Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kotlety z mortadeli. Potrzebne są mortadela pokrojona w plastry, bułka tarta do obtoczenia, jajka, do smaku sól i pieprz. Najpierw jajka porządnie bełtamy. Teraz porządnie solimy i pieprzymy. Mieszamy sól i pieprz z jajkiem. Gdy mam wymieszane, teraz obtaczamy mortadelę w, w jajku z każdej strony i teraz w bułce tartej z każdej strony. I smażymy na rozgrzanym tłuszczu z każdej strony, aż się zarumienią. Kotlety już się zarumieniły, teraz przewracamy z drugiej strony. Kotlety już są gotowe, teraz nakładamy. Tak się prezentuje moje gotowe danie. Ja zaserwowałem z listkami szpinaku i z pieczarkami. I testujemy. Smacznego. Mm, pyszne, bardzo chrupiące. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.